Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona ogarnęły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś mam Ci coś ważnego do powiedzenia. Chcę, abyś uważnie usłyszał mój głos, ponieważ ta chwila nie jest przypadkiem. To ja sam przyprowadziłem Cię tutaj. To ja poruszyłem szczegóły Twojego dnia, abyś teraz mógł mnie usłyszeć. Czuję ten pośpiech, który pożera Twoje dni, troski, które ściskają Twoje serce i rozproszenia, które zdają się kraść Twój czas. Ale dziś mówię wyraźnie, z miłością i pilnością, to jest moje wezwanie dla Ciebie. Nie zamykaj uszu, nie zatwardzaj serca, bo to, co chcę Ci dać, jest większe, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Dziś chcę, abyś poczuł moją obecność i słuchał uważnie, bo to, co zamierzam Ci przekazać, może zmienić wszystko. Znam Twoje zmagania, Twoje troski i słyszę każdą Twoją modlitwę. Przyjmij to słowo, bo to jest boska szansa, której nie wolno zignorować. Naprawdę myślisz, że trafiłeś tutaj przez przypadek? Kliknąłeś, bo chciałem przemówić do Ciebie właśnie teraz. W tej dokładnej chwili coś w Tobie zaczyna się zmieniać. I w najbliższych godzinach to, co wydawało się niemożliwe, zacznie się poruszać. Drzwi się otworzą. I to nie są zwykłe drzwi, to takie, których nikt nie zdoła zamknąć, ani siłą, ani zazdrością, ani wątpliwością. Czekałeś tak długo i wiem, ile razy próbowałeś, a rzeczy nie wychodziły. Każda modlitwa wypowiedziana drżącym głosem. Każda ukryta myśl, której bałeś się wypowiedzieć nawet przede mną. Widziałem wszystko. I mówię ci, teraz jest czas. Zabiorę cię tam, gdzie zawsze chciałeś dotrzeć. I to nie jest tylko piękna obietnica. To jest podjęta decyzja. Twój moment nie jest gdzieś w przyszłości. Jest teraz. Już cierpiałeś, już się wahałeś, już myślałeś, żeby się poddać. Ale spójrz, gdzie jesteś. Nadal stoisz. I to nie jest byle co. Nie lekceważ siły, którą masz, bo ona nie pochodzi tylko od ciebie. Ona pochodzi ode mnie. Nie jesteś uwięziony w tym, co przeżyłeś. Ani w tym, co ci powiedziano. Ani w braku wsparcia, ani w strachu przed kolejnym rozczarowaniem. Ja nie kieruję się statystykami. Twój los nie zależy od sytuacji ekonomicznej, ani od błędów z przeszłości. Patrzę na ciebie i widzę to, czego nikt inny nie widzi. Widzę cel, który w tobie zasadziłem. I to ja sprawię, że on zakwitnie. Nawet jeśli w środku wydaje się sucho, zapewniam cię, wciąż jest tam życie. A tam, gdzie jest życie, tam jest przemiana. Ja jestem twoją solidną podstawą.
Nie zmieniam się, nie kofam, nie opuszczam. Nie targuję się o Twoją pokój. Nie zostawiam Twoich modlitw bez odpowiedzi. Myślisz, że modlisz się na próżno. Myślisz, że nie widzę tych łez, które ocierasz, udając, że wszystko jest w porządku? Wiedz, że widzę każdą z nich. I żadna nie została zignorowana. Chcesz odpocząć? Więc zamknij oczy, zwolnij w środku i posłuchaj mnie. Zajmę się tym, co odbiera ci sen. Wejdę tam, gdzie ty nie jesteś w stanie dotrzeć. Podczas gdy ty próbujesz wszystko zrozumieć, ja już wszystko układam. Przestań próbować kontrolować to, co nie należy do ciebie. To, co należy do ciebie, to zaufać. I właśnie tego dziś od ciebie chcę. Kiedy pojawi się strach, mów do mnie. Kiedy pojawi się wątpliwość, trzymaj się mocno. Kiedy zmęczenie będzie większe niż chęć, by iść dalej, weź głęboki oddech. Bo ja jestem z tobą. I nawet gdy mnie nie czujesz, ja nadal działam. Być może toczysz wewnętrzną walkę, bardzo pragnąc zmiany w swoim życiu, ale boisz się kolejnego rozczarowania. Rozumiem to. Już tyle razy wierzyłeś i się zawiodłeś. Ale mój sposób działania nie podąża za ludzkimi scenariuszami. Kiedy najmniej się spodziewasz, ja przewracam stronę. Kiedy wszystko wydaje się stać w miejscu, ja przyspieszam. A kiedy świat mówi, że to koniec, ja zaczynam. Prawda jest taka, że są ludzie, którzy nie chcą widzieć cię szczęśliwego. Ludzie, którzy cię umniejszają, obmawiają za plecami, pragną twojego upadku. Ale mimo wszystko nadal cię podnoszę. Bo nikt nie może zatrzymać tego, co zamierzam zrobić w twoim życiu. Mogą próbować. Mogą się śmiać. Mogą wątpić. Ale i tak cię pobłogosławię, nawet jeśli powiedzą, że na to nie zasługujesz. Uczczę cię, nawet jeśli będą próbowali cię ukryć. Podniosę cię, nawet jeśli będą chcieli cię zepchnąć na dno. Bo to ja decyduję. I jeśli dziś dotarłeś tu zmęczony, zraniony albo bez sił, by iść dalej, wiedz, że to nie jest koniec. To jest nowy początek. Od teraz pokażę ci, czym naprawdę jest zaczynać od nowa. Napisz w komentarzu, jestem gotowy, aby przyjąć błogosławieństwa Boga do mojego życia. Widziałem to, co znosiłeś w milczeniu. Widziałem, jak wiele przełknąłeś tylko po to, żeby uniknąć konfliktu. Widziałem ten absurdalny wysiłek, jaki włożyłeś, żeby się nie załamać. A mimo to byli tacy, którzy cię tylko krytykowali. Którzy się odwrócili. Którzy zignorowali twój ból, jakby był przesadą.
Ale ja nigdy tak nie zrobiłem. Nie przesadzasz. Jesteś po prostu zmęczony. I dobrze jest to przyznać. To nie jest słabość. To jest skutek zbyt długiego trzymania całego świata własnymi rękami. Ale teraz chcę, żebyś puścił. Pozwól mi to podtrzymać. Pozwól mi się tym zająć. Bo już przeszedłeś przez wiele rzeczy samotnie, ale są obszary twojego życia, które rozwiążą się dopiero wtedy, gdy przestaniesz próbować wszystko naprawiać po swojemu. Są sytuacje, którymi już się zająłem. Ale ty wciąż upierasz się, by wkładać tam swoje ręce, swoje zdanie, swoją siłę. To tylko opóźnia. To cię wyczerpuje. To blokuje. Moje błogosławieństwo nie przychodzi pod presją. Przychodzi w oddaniu. A kiedy naprawdę oddajesz, nie musisz się już martwić o to, co się stanie. Bo wtedy ja przejmuję stery. Może jeszcze nie widzisz żadnej zmiany, ale ja już działam. Są błogosławieństwa, których nawet nie zauważyłeś, że już nadeszły. Są wybawienia, o których nigdy się nie dowiesz, że miały miejsce. Bo gdy ty śpisz, ja czuwam. Gdy myślisz, że nic się nie zmienia, ja przyspieszam działanie za zasłoną. Przestań myśleć, że twoja wiara musi być idealna, żebym mógł działać. Nigdy cię o to nie prosiłem. Chcę twojego szczerego serca, nawet jeśli jest zranione. Chcę twojej prawdy, nawet jeśli jest pogmatwana. Chcę ciebie takim, jakim jesteś. Bo to właśnie z tego miejsca cię podniosę. Nie musisz udawać siły. Nie musisz robić dobrej miny do złej gry, kiedy wszystko się w tobie rozpada. Nie musisz recytować gotowych fraz. Nie słucham cię przez to, że twoja modlitwa brzmi ładnie. Słucham cię, bo jesteś mój. I nigdy nie przestałem cię kochać. Nawet kiedy we mnie zwątpiłeś. Nawet kiedy byłeś zły. Nawet kiedy chciałeś wszystko rzucić. Nie zgadzaj się na życie płytkie, bez blasku i sensu. Nie akceptuj tej myśli, że dla ciebie zawsze wszystko będzie trudniejsze. To nieprawda. To rana, która przebrała się za przekonanie. A ja dziś przychodzę, żeby to z ciebie wyrwać. Zasługujesz na więcej. I nie dlatego, że na to zasłużyłeś ludzkimi uczynkami. Ale dlatego, że ja cię wybrałem, abyś żył nowym. I ten nowy etap zaczyna się wtedy, gdy przestajesz karmić te same bóle, te same lęki, te same myśli, które cię pogrążają. Właśnie teraz odnawiam twoje myśli. Zastępuję te, które cię ciągnęły w dół, tymi, które cię podnoszą.
Zdejmuję z ciebie winę, wstyd i ciężar. A wkładam lekkość, kierunek i odwagę. Nie musisz widzieć końca, by zaufać procesowi. Musisz tylko zrobić kolejny krok w wierze. I ten krok może być prosty. Może oznaczać, że przestaniesz narzekać. Może oznaczać przebaczenie temu, kto cię zranił. Może oznaczać milczenie, gdy wszystko w tobie krzyczy, by odpowiedzieć. Może oznaczać, że jutro wstaniesz z łóżka z większą nadzieją w sercu niż bólem. Ta zmiana, na którą tak długo czekałeś, nie przychodzi z zewnątrz. Ona już się zaczęła w tobie. A teraz zacznie się przelewać na twoje życie. Twoja rzeczywistość zacznie odzwierciedlać to, co ja robię w twoim wnętrzu. Więc trzymaj się mocno, bo zbliża się cud. Nadchodzi pokój, którego nikt nie zrozumie. Nadchodzi odbudowa w miejscu, które wszyscy już uznali za stracone. A kiedy to się stanie, będziesz wiedział, to był Bóg. I w tej chwili chcę, żebyś zostawił tu ślad swojej wiary. Jeśli to cię poruszyło, jeśli naprawdę przemówiło do twojego serca, to okaż to teraz w prosty sposób. Napisz w komentarzu: Panie, jestem gotowy, aby przeżyć to, w co nikt nie wierzył, że będzie możliwe. Widzę te noce, kiedy przewracasz się z boku na bok, próbując znaleźć odpowiedź. Widzę, jak niepokój próbuje ci zabrać pokój. Ale tej nocy chcę, żebyś zamknął oczy i zrozumiał jedno: jesteś bezpieczny. Nawet jeśli wszystko wydaje się poza kontrolą, jesteś w moich rękach. A stąd nikt cię nie wyrwie. Ani strach, ani ból, ani chaos. Kiedy ty odpoczywasz, ja nadal działam. Kiedy ty śpisz, ja pracuję. A kiedy przyjdzie nowy dzień, przyniosę ci to, czego potrzebujesz: siłę, mądrość i zrozumienie. Nie obudzisz się taki sam. Coś w tobie będzie inne. Bo ja leczę od środka to, czego świat nigdy by nie pojął. Wiem, że ten etap zabrał ci spokój i stabilność. Ale posłuchaj, ja jestem twoim fundamentem. Ja jestem twoją równowagą. Ja jestem tym, który cię podnosi za każdym razem, gdy życie cię powala. I nawet jeśli wydaje się, że chodzisz po krawędzi, wciąż stoisz. I to nie jest przypadek. Nie pozwól, by strach opanował twoje myśli. On nie pochodzi ode mnie. To ja daję ci odwagę, pokój i siłę. I nawet jeśli czujesz, że nie masz już energii, ja mam ją dla ciebie. Nawet jeśli wszystko się chwieje, ja nadal stoję niewzruszenie. Podczas gdy myślisz, że wszystko się zatrzymało, ja poruszam to, co niewidzialne. Nie pozwalam, by którakolwiek z twoich łez poszła na marne. Możesz teraz wątpić w wiele rzeczy, ale jest jedna pewność, którą musisz zachować: ja cię nie opuszczam, gdy wszystko staje się trudne. Wręcz przeciwnie, jestem wtedy bliżej niż kiedykolwiek. Wiem, jak trudno jest iść dalej, gdy ból ściska cię tak mocno, że trudno oddychać.
Ale właśnie w takim momencie jestem najbliżej. Nie dlatego, że na to zasługujesz, ale dlatego, że Cię kocham. Naprawdę. Kocham Cię w sposób, który nie zależy od Twojego zachowania, od Twojej wydajności, ani od Twojej siły. Kocham Cię, bo tak postanowiłem. A ta miłość leczy. Leczy rany. Odbudowuje. Nie z dnia na dzień, ale właściwie od środka. Wiem, że nie mówisz wszystkiego, co czujesz. Wiem, że chcesz pokazać siłę, sprawiać wrażenie, że wszystko jest w porządku, ale w środku jesteś zmęczony, sfrustrowany i pełen wątpliwości. Więc posłuchaj teraz, co mam ci do powiedzenia, możesz przestać udawać. Przy mnie możesz być sobą. Nie przerażają mnie twoje lęki, nie zawodzę się twoją słabością i nie męczy mnie twój ból. Znam każdą twoją łzę, nawet te, które nie spadły, a zostały zatrzymane w gardle. Zastanawiasz się, czy dasz radę z tego wyjść. Ja mówię, że tak. Nie dlatego, że znasz wszystkie odpowiedzi, ale dlatego, że ja otwieram ścieżki. Krok po kroku usuwam ciężar, który cię powstrzymuje. Oczyszczam zakamarki twojego serca, które zostały zranione. Przynoszę ulgę tam, gdzie coś bardzo cię uwiera. Zbliżają się błogosławieństwa. Nie są małe. Nie są zwyczajne. To rzeczy, które przygotowałem specjalnie dla ciebie. I nie chodzi tylko o rozwiązywanie problemów. To coś więcej. To całkowity ruch umysłowy, fizyczny, emocjonalny, duchowy i nawet finansowy. Porządkuję obszary twojego życia, które zbyt długo były w chaosie. Nie musisz wiedzieć, jak wszystko się ułoży. Wystarczy, że będziesz dalej ufać, że ja działam w każdym szczególe. Nadchodzą cuda, w które sam nie uwierzysz, gdy się wydarzą. I nieważne, jaka jest twoja największa walka teraz, czy to dług, smutek, choroba, uzależnienie, czy strach, nic z tego nie jest dla mnie zbyt wielkie. Nic z tego nie ma mocy zatrzymać tego, co postanowiłem dla ciebie zrobić. Są chwile, gdy wydaje się, że nic się nie zmieni. Ale to dlatego, że patrzysz na wszystko z poziomu ziemi. Ja widzę z góry. Widzę to, czego ty nie widzisz. I wiem, co przyjdzie po tym. Wyjdziesz z tej sytuacji silniejszy, mądrzejszy i z większą jasnością. Bóle, które teraz wydają się nie do zniesienia, stracą swoją siłę. A łzy, które wylewałeś w ciszy, zamienią się w świadectwo. Mam twoją przeszłość w swoich rękach i twoją przyszłość też. Już nie musisz się bać. Już nie musisz próbować kontrolować wszystkiego, po prostu oddaj wszystko w moje ręce. I idź krok po kroku.
Pokażę Ci drogę. A kiedy nadejdzie czas, sam otworzę te drzwi, które teraz wydają się zamknięte. Pójdziesz dalej, niż sobie wyobrażasz. Osiągniesz miejsca, o których nigdy nie marzyłeś. Przeżyjesz rzeczy, których nawet nie miałeś odwagi poprosić. Nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że ja jestem dobry. A to, co zaczynam, kończę. Nie pozwól, aby wartości tego zagubionego świata zgasiły to, kim jesteś. Nie idź za tym, co wszyscy nazywają słusznym, tylko dlatego, że jest łatwiejsze. Słuchaj mojego głosu. Mów do mnie. Módl się. Mów, co chcesz, po swojemu. Nie ma pięknych modlitw, są tylko szczere. Otwórz serce. Ja słyszę wszystko. Jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę się liczy, zanurz się w moim słowie. To tam twój umysł zaczyna się porządkować, twoje myśli się układają, dobro i zło stają się wyraźniejsze. Tam zrozumiesz, że masz w sobie więcej siły, niż sądziłeś. A kiedy będziesz słaby, poszukaj tych, którzy też wierzą. Połącz się z tymi, którzy mnie szukają. Wiara dzielona staje się silniejsza. Nie izoluj się. Przemiana, na którą tak bardzo czekasz, już się rozpoczęła. I zaczyna się od środka. Zaczyna się wtedy, gdy przestajesz próbować dopasować się do wzorców, które oddalają cię ode mnie, i zaczynasz dostosowywać się do tego, co już powiedziałem o tobie. Świat krzyczy wiele rzeczy, ale mój głos pozostaje niewzruszony. I wszystko, co powiedziałem o tobie, wciąż obowiązuje. Jesteś o krok od wejścia w nowy czas. Bardziej lekki. Bardziej pełny. Bardziej świadomy tego, kim jesteś i jak bardzo jesteś kochany. Będziesz żył tym, co dla ciebie przygotowałem. Bo jestem wierny. Napisz w komentarzach: Boże, przyjmuję to uzdrowienie i ten nowy etap w imię Jezusa. Dziś chcę znów przyciągnąć cię bliżej. Nie po to, by cię osądzać. Nie po to, by wywierać presję. Ale po to, by przypomnieć ci, kim jesteś dla mnie. Są dni, kiedy świat zrobi wszystko, by przekonać cię, że jesteś tylko jednym z wielu. Że twoje starania nie mają sensu. Że twoja wiara to strata czasu. Ale ja cię wybrałem. A tego, kogo wybieram, podtrzymuję. Jesteś tutaj z powodu. To ja sam zasiałem ten cel w tobie. To niepokój, który czujesz, gdy jesteś daleko ode mnie. To pragnienie, by żyć czymś prawdziwszym, to ja wołam cię z powrotem. To ja przypominam ci, że nie zamieszkałem w tobie po to, by być tylko dodatkiem do twojego życia. Przyszedłem, by być jego centrum. Nie chcę, żebyś zadowalał się tym, co świat nazywa wystarczającym.
Stworzyłem Cię, byś żył życiem, które ma sens, nie idealnym, ale wartościowym. Nie powołałem Cię do przetrwania. Powołałem Cię do postępu. A to dzieje się tylko wtedy, gdy otwierasz się na odnowienie. A ta odnowa zaczyna się w myślach. W sposobie, w jaki patrzysz na życie, problemy, ludzi i przede wszystkim na mnie. Nie jesteś zagubiony. Jesteś w ruchu. A ja jestem w tym procesie razem z Tobą. Każda modlitwa, którą wypowiadasz, nawet jeśli nie wiesz dokładnie, co powiedzieć, to krok. Każda decyzja, by się nie oddalić, nawet jeśli czujesz się słaby, ma znaczenie. Widzę wszystko. I troszczę się o wszystko. Jest coś, co musisz wiedzieć raz na zawsze, nie opuściłem Cię. I nie opuszczę. Nadal idę przed Tobą, przygotowując drogi, otwierając drzwi, usuwając to, co miało Cię zranić. Jestem Twoim światłem, gdy wszystko ciemnieje. Jestem Twoim kierunkiem, gdy wszystko miesza się w głowie. A gdy myślisz, że nie dasz rady, to ja daję Ci siłę, o której nawet nie wiedziałeś, że ją masz. Wybrałem Cię, by objawić przez Ciebie moją łaskę. A moja łaska nie jest tylko po to, by Cię pocieszyć. Ona jest po to, by Cię uzdolnić. By przemienić to, czym żyjesz teraz. Byś wzrastał, nawet w trudnych dniach. Byś prosperował, nawet gdy wszystko wokół wygląda na zatrzymane. Nasiona, które zasiałeś, nie zostały zignorowane. Wszystko, co robisz z właściwym sercem, przyniesie owoce. Może to potrwać, ale się wydarzy. I wydarzy się. Wiem, że wyzwania cię męczą. Wiem, że są dni, gdy myślisz o tym, by się poddać. Ale dałem ci coś, co się tak łatwo nie łamie, wytrwałość. I to właśnie ona pomoże ci przezwyciężyć to, co nadal wydaje się ciężarem. Nie zostawiłem cię samego. Nie stworzyłem cię po to, byś upadł i został na ziemi. Podnieś się. Pomagam ci. I jeszcze coś, nie musisz być doskonały, bym cię użył. Używam tych, którzy mają gotowe serce, nie tych, którzy mają wszystko rozwiązane. Jeśli będziesz nadal iść ze mną, zrobię przez twoje życie rzeczy, w które nawet ty sam nie uwierzysz. Zaprowadzę cię tam, gdzie nigdy nie wyobrażałeś sobie być. I pokażę ci, że warto było się nie poddać. Modlisz się i ja słyszę. Czekasz i ja przygotowuję. Walczysz i ja cię wzmacniam. I nawet gdy myślisz, że nic się nie dzieje, ja działam za kulisami twojego życia. Dotykam obszarów, o które bałeś się już nawet prosić. Odnawiam.
Uwalniam. Oczyszczam. Zaczynam na nowo. To, co nadchodzi, jest większe niż to, co straciłeś. Widzę, jak modlisz się za tych, których kochasz. Widzę Twoją troskę o zdrowie, o finanse, o przyszłość. Wiem, jak bardzo jesteś przytłoczony, próbując utrzymać wszystko w ryzach. Dlatego chcę, żebyś dziś zrozumiał jedno: nie musisz dźwigać tego wszystkiego sam. Oddaj mi to. A jeśli czujesz, że jesteś bez kierunku, bez skupienia, bez motywacji, wróć do miejsca, gdzie wszystko się zaczyna – modlitwa. Nie potrzebujesz pięknych słów. Potrzebujesz szczerości. Powiedz mi, co czujesz. Powiedz mi, czego potrzebujesz. Zawołaj mnie bliżej. Nie obrażam się na twoje wątpliwości. Nie odrzucam cię z powodu twoich błędów. Wręcz przeciwnie, to właśnie wtedy, gdy jesteś najbardziej złamany, najbardziej pragnę cię odbudować. Moje słowo nie jest ciężarem, jest światłem. Nie jest wymaganiem, jest troską. Kiedy się nim karmisz, twój sposób patrzenia się zmienia, twój duch się umacnia, a życie zaczyna płynąć w nowym rytmie. Nie oddalaj się od niego. To tam znajdziesz jasność, gdy wszystko wydaje się być w chaosie. Chcę, żebyś ty też był światłem. Chcę, żeby wszędzie tam, gdzie jesteś, ludzie odczuwali nadzieję. Czy to w twoim domu, w pracy, w najprostszych rozmowach. Nosisz wewnątrz siebie cząstkę mnie. I to właśnie czyni różnicę. To, co teraz przeżywasz, nie definiuje twojego przeznaczenia. To tylko fragment drogi. Dojrzewam cię, szkolę cię, przygotowuję. Nie trać się, próbując wszystko zrozumieć. Po prostu dalej mnie słuchaj, szukaj mnie, bądź mi posłuszny. A ja sam zajmę się resztą. Jeśli ta wiadomość dotarła dziś do ciebie, to dlatego, że naprawdę chciałem ci przypomnieć, że nadal jesteś w centrum mojej uwagi. I że to, co nadchodzi, nie da się porównać z niczym, co już przeżyłeś. Napisz w komentarzach: Boże, chcę żyć tym, co Ty napisałeś dla mnie. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, podziel się ją z kimś, kto potrzebuje usłyszeć słowo pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę posyłać do Twojego serca. Razem wzmocnijmy tę wspólnotę, w której zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.